Zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym wam powiedzieć, że przygotowałem dla was giveaway na stronie Hellcase na dwieście dolarów. Wystarczy wpisać tutaj ten kodzik, wpłacić pięć i pół dolara i otworzyć skrzyneczkę Suncase. No i dołączacie, bierzecie udział, macie do wygrania dwieście dolarów. Przygotowałem dla was takie skiny, między innymi Koskę czy Digla Printstream, także zachęcam. Oczywiście macie link w opisie, łapeczka w górę z dzwonkiem i lecimy do odcineczka. Siema, siema, witam w nowym odcineczku z Hellcase'a na moim kanale. Następnie wejdźcie sobie w kod promocyjny, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dziesięć procent do wpłaty oraz siedemdziesiąt centów na sam start. No i dzisiaj nagrywamy otwarcie wszystkich skrzynek na Hellcase. Ten odcinek będzie podzielony na dwie części, ponieważ skrzynek jest sto dziewięćdziesiąt z tego co liczyłem, więc w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie sto tańszych, a w jutrzejszym odcinku będzie sto droższych skrzyneczek, yy, znaczy dziewięćdziesiąt droższych skrzyneczek. No i tym sposobem otworzymy wszystkie skrzyneczki, bo nie wystarczyłoby odcinka, żeby w jednym odcinku otworzyć wszystkie. Yy, więc sobie tak, będziemy lecieli po dwadzieścia i zobaczymy ile, ile, ile tych batelek wygramy w ogóle. E, coraz droższe będą. W następnym odcinku będzie trochę więcej tych batelek, ponieważ, ponieważ, ponieważ będą droższe skrzynki, więc myślę, że nawet w tym odcinku sto dwadzieścia, w następnym siedemdziesiąt skrzynek. Myślę, że to będzie nawet bardziej, bardziej opłacalne, e, bo, no bo potem będzie ciężej, tak? Jeśli będą skrzyneczki po pięćset dolarów, no to nie będziemy lecieli po dziesięć skrzynek w jednej bitwie, tylko, tylko na przykład po jednej, dwie. Bo oczywiście najdroższy jest Fukalong za pięćset dolarów, więc no, póki co prowadzimy, także spoko. E, w ogóle nie wiem, na jakiej skrzynce my zakończyliśmy. Zaraz sobie sprawdzimy. I będziemy lecieli, będziemy lecieli. Mam nadzieję oczywiście, że odcineczek wam się spodoba i dacie łapeczkę w górę. W ogóle w tych tanich skrzynkach jest nawet kosa, nie wiedziałem. Oj, tu trafił za dwa dolary i nas prześcignął. No i nie wiem, jest potencjał, żeby przegrać pierwszą bitwę niestety. Tu też są kosy. Co jest w ogóle? Ja trafić kosę z takiej taniej skrzynki, coś niesamowitego. Ej, Tek Izak dwa dolary Battlescardzie kosztuje? Kiedyś pamiętam, ten skin kosztował z dziesięć centów. Jak nie mniej nawet. dziesięć groszy. To był najtańszy tek praktycznie. A był fajny. A kiedyś ludzie nie doceniali, tak? Te, teraz podrożał. Chociaż pewnie podrożał, bo też te starsze skrzynki podrożały, więc pewnie to jest na tej zasadzie. No i Galil jest całkiem, całkiem spoko. Z takich budżetowych Galili to jeden z ładniejszych, szczerze. P dwa tysiące za dolarka. O, naklejki. Kto, kto nie widział ostatniego odcineczka z naklejkami, to radzę sobie nadrobić, bo otwieraliśmy wszystkie pojemniki z naklejkami. Eee, jak wy to oglądacie, to bodajże przedwczoraj albo trzy dni temu, eee, bo, bo nagrywam na zapas, bo wyjeżdżam, jak już mówiłem w ostatnim odcineczku. Eee, no i kolejna skrzyneczka. Okej, chyba skończyliśmy na Suncase'ie. Z tego co widzę.
Więc od Suncase'a teraz będziemy lecieli. No i niestety pierwsza bitwa przegrana. No chyba że ta pompa kosztuje dwadzieścia dolarów, no ale nie kosztuje. Dobra, czy, czy my skończyliśmy na Suncase'ie? Tu jest tak, tak, okej. To teraz lecimy sobie z kolejną dwudziestką. Teraz zwykłe skrzynki. Też był odcinek, gdzie otwierałem wszystkie zwykłe skrzyneczki. Więc no ja już trochę tych skrzynek potestowałem. Dobra. Holopack to jest ostatnia skrzynka w tej bitwie. Będziemy na dwóch robili dzisiaj, no bo jednak chcemy coś wygrać, a że po dwadzieścia skrzynek, no to myślę, że tak będzie ok. Znaczy to tańsze mogę robić w sumie na trzy cztery osoby, ale, ale trudno, już chcę wszystkie na dwie osoby. Przetestuję dla was po prostu każdą skrzyneczkę na stronie Hellcase. Okej, no tracimy prowadzenie w drugiej skrzynce. Zobaczymy, co tu jeszcze fajnego wpadnie. Ile tu kos jest w ogóle? No, no dobra, bo to są skrzynki zwykłe, no to dobra. No ta kos jest bardzo mały procent. Uspich za cztery dolary wyleciał. Więc to mi się już powoli przestaje podobać. Kolejną bitwę póki co przegrywamy. No i takie Dodgersy spadły z takiej skrzyneczki chyba za dolara pięćdziesiąt. No to by było całkiem spoko. Tutaj mamy P dwieście pięćdziesiąt Valencia, też całkiem spoko skinek z takich tanich. Jak ktoś nie ma budżetu dużego, to sobie może taką petkę kupić. No fajnie, w tych, w tych tańszych skrzynkach można sobie popatrzeć właśnie ładne, tanie budżetowe skinki. Pod grę typowo. Krowę trafiliśmy za dolara. Magma. O, ten maczek coś kosztuje? Tak myślałem. dwa pięćdziesiąt. Zobaczmy, co tu dalej jest. O, ten uspik. Myślałem, że więcej. Szczerze, szczerze myślałem, że z pięć dolarków. Okej. Trafiliśmy kosę? Ze skrzynki za dolara pięćdziesiąt? Co się stało? Co się w tym momencie stało? Okej, już mi się podoba ten odcinek. I to no nie jakoś słabą kosę, kosę za dwieście dolarów. No, całkiem potężnie. O, to jeszcze player tu poleciało dla oponenta. No ale nas nie przegoni, no. Trafiliśmy kosę za dwieście dolarów. Co się stało w tym momencie? Ej, ja sam nie dowierzam. No i bitewka wygrana, bardzo fajnie. Ej, no ja, ja nie dowierzam, ja nie dowierzam. dwieście dolców. Dobra, lecimy sobie dalej. Od najtańszych oczywiście.
I zobaczymy, co tu będzie dalej. Dobra, skończyliśmy na C S dwa Limited. Trochę te odcinki będą trwały z tych otwierania tych skrzynek, ale chciałem takiego teścika nagrać. Chciałem teścika nagrać, żeby wam pokazać każdą skrzyneczkę. Więc trochę zamulujące będą, ale... Ale no cóż, czasem trzeba. Zaczynamy dobrze, bo naklejka za cztery dolarki. Tutaj są fajne koski. No ale no już na drugą nie liczę. I tak jestem w szoku, że jedna wpadła z takiej skrzyneczki. To jest niesamowite. Czajcie, to mogliście być wy. Wpłaciliście sobie półtora dolarka na Hellcase'a z moim kodzikiem Grabidal osiemnaście. Dostaliście plus dziesięć procent do wpłaty, siedemdziesiąt centów na sam start. No i leci wam kosa. I wy sobie wypłacacie kosę za dwieście dolarów. Ja nie, ja, ja nie wiem, ja nie wiem, jakbym miał tylko dolara pięćdziesiąt i otworzył sobie tak skrzyneczkę i trafił dwieście dolców, to coś niesamowitego. No mamy trochę większy budżet, bo w ostatnim odcinku udało się fajnie wygrać. Naprawdę fajnie. To był chyba w ogóle mój najle-, najlepszy drop na Hellcase'ie w ostatnim odcinku. O, tutaj za siódemkę, bardzo fajnie. Ej, tu jakie rękawiczki są. Już myślałem, już myślałem. Jeszcze jakby rękawiczki wpadły. Dobra, na co, na co ja liczę w ogóle? E, ta kasa to i tak zrobiła coś niesamowitego. Okej, C Z K, no też coś kosztuje, trzy pięćdziesiąt, spoko. Zobaczmy, co tutaj jest dalej. Okej, okej. No raczej to wygramy, no chyba, że coś jakiegoś takiego mojego dobrego poleci. O, chociaż tutaj mu leci. Mam trzy dolarki. Myślałem, że więcej, szczerze. Myślałem, że więcej. Myślałem, że to z trzy, z trzy dyszki na P L N kosztują, więc myślałem, że tak jakieś siedem osiem dolców. O, Galilek to też jest trzy dolce, cztery nawet, cztery dziesięć, spoko. No i bitewka raczej wygrana. Dwie skrzyneczki do końca. dziewięć dolców przewagi i trzy centy. To może mieć znaczenie w takich bitwach, nawet każdy cent. Jak będziemy równo szli. I no i Uspik Cyrex, spoko. Spoko, spoko, jeszcze kałaszek Elite Build, bardzo tanie, ładne skiny. E, dobra, to teraz kolejne dwadzieścia przed nami. Kolejne dwadzieścia, więc teraz lecimy sobie odtąd. Cyk. No już tu wchodzimy powoli na coraz droższe skrzyneczki.
Dobra, kończymy na blue sticker. sześćdziesiąt trzy dolary. No tanie są te bitwy, tanie, no ale no wiecie. Wiecie, o co chodzi, tak? W następnym odcineczku będzie zdecydowanie mocniej. Zobaczmy, pierwsza skrzyneczka. Pierwsza s- I zaczynamy bardzo ładnie. Desolate Space. No myślałem, że trochę więcej szczerze, ale i tak całkiem spoko. P dziewięćdziesiąt. Czemu jego jest bardziej fioletowe? A, bo gorszy stan. Aha, okej. O, też tani, ładny gloczek. trzydzieści trzy centy. A. Zawsze lepiej z takim skinem biegać niż bez, moim zdaniem. Te dual berety w ogóle miałem, bardzo spoko są. O ile ktoś gra z dual beretami. Już widziałem tą kostkę, już widziałem powtóreczkę z tamtej skrzyneczki. No ale niestety to się, to się nie wydarzyło. Trzy dolarki. Spoko. Ło, to nawet print stream jest. Chyba skrzyneczka Broken Fang chyba, o ile dobrze kojarzę. Okej. dziesięć centów to nie okej. Prowadzimy o czterdzieści jeden centów. Nie sądziłem, że ten uspik kosztuje czwóreczkę. O, Galilek, spoko, ale w słabym stanie. Kilowacik, najnowsza skrzyneczka z C S A, daje po umpie nam niestety. Ale my w lekko lepszym stanie, pięć centów zawsze więcej. Okej, cztery dolki. Fajnie, fajnie. Kolejny elite build. I stickery, stickery, czy coś dadzą? Oj, chyba na prawo, nie? Oho, czterdzieści dolarów. No to ta bitwa raczej przegrana niestety. No ale poprzedniej i tak nam da mocno zarobić na kolejne bitwy. Więc jest chill. Potem żebyśmy w drugim odcinku te droższe wygrywali, bo to będzie najważniejsze. Okej. Trzy skrzyneczki do końca. O, agenty. Może jakiś agent może tu wpaść fajny. No ale wpada nam ten sam, słaby. Mhm. O, emeczka to będzie kilka dolców. cztery pięćdziesiąt osiem, spoko. I naklejeczka na koniec. O, to samo. Okej. No to sobie zgarnął bocik. Eee, dobra, skończyliśmy na skrzyneczce tej, więc teraz lecimy sobie z tymi. To będzie albo przedostatnia, albo ostatnia bitwa. Mm. Dobra. Cyk. Lecimy, lecimy, lecimy. Ile mamy już minut odcinka? jedenaście. No dobra, no to jeszcze dwie bitwy. Ta i następna. I na tym skończymy. I w następnym odcineczku najdroższe skrzyneczki. Najdroższe skrzyneczki przed nami będą. Więc, więc mam nadzieję, że jeśli obejrzycie ten do końca, to kolejne też obejrzycie. Cejreksik za siedem dolców. Bardzo fajnie.
Kolejna skrzyneczka, gałęźnica. Też bardzo ładna tania wupka. Bardzo dużo ładnych tanich skinów trafiamy. Już myślałem, że tutaj kostka dla oponenta. Botgary. O, to jest ta skrzynka z jednego z ostatnich odcinków. To jest na promocji. Czy nie wiem, czy dalej jest, jak widzicie ten odcinek. Ale no, tam często ta emeczka leci niestety. Okej, tutaj. Tutaj tanie skiny. Ale ładne. Zobaczmy co tutaj. Ojej, ale obrzydliwy skin. Ale cztery dolki kosztuje. Zawsze coś. Tutaj chyba syf. Niestety. Spektrumik. O, popatrzcie, see you later. Spoko. To fajnie oddało. Ile tu rękawiczek jest? Daj rękawiczki. No niestety. Zobaczmy co dalej. O, te dual beretki są spoko, ale C Z droższe, no właśnie. I wychodzi na prowadzenie bot, niestety. O, Gloczek Vogue. Myślałem, że więcej trochę, szczerze. Czy inaczej, myślałem, że mniej ten kałach. O tak, tak bym powiedział. Eee, zobaczmy co dalej. osiem dolców straty, osiem dolców straty. To jest do odbicia, bo to już są nawet takie w miarę spoko skrzyneczki, co mogą coś oddać. O, i akwamarynka i wychodzimy na prowadzenie. Dzień dobry. Battle Scarred co prawda, ale fajnie. Skrzyneczkę z kałaszkami na plus. Tutaj pięć dolców, fajnie. No raczej wygramy tą bitwę, no chyba że tutaj coś niesamowitego wpadnie dla bota po prawo. osiemnaście dolców przewagi, ponad lekko. Po gloczku, okej. I ostatnia skrzynka, piętnaście dolców przewagi. Chyba wygraliśmy. Tak jest, tak jest. Zgarniamy sobie sto czterdzieści dolców, spoko. E, tylko teraz tak, na jakim skrzynce skończyliśmy, bo ja troszkę szczerze nie pamiętam. Wydaje mi się, że na tej. Czekajcie, ja sobie to tak policzę, że tutaj było osiem, dwanaście, czternaście, znaczy szesnaście, dwadzieścia, dobra. Czyli odtąd lecimy. Cyk. Dobra. Mm. No i kolejne skrzynki, co zostawimy już na kolejny odcineczek. Ostatnia bitewka w tym odcineczku, sto czterdzieści cztery dolary. No dzisiaj to tańsze. Ale odcinek i tak będzie miał z osiemnaście minut co najmniej. Więc no sporo, sporo całkiem. A mam nadzieję, że się nie, nie zanudziliście i że oglądaliście i że wam się podobało i że dacie łapeczkę w górę. Desolat Space na prawo. Niestety traciłem przewagę, ale o pięćdziesiąt dwa centy.
Wracamy chyba do przewaga, jednak nie, bo w StatTraku. Mhm. O, akwamarynka znowu. I to w fajnym stanie, czterdzieści dolarów, dzień dobry. No ale tutaj już są skrzynki, które naprawdę potrafią dać, bo tutaj już są skrzynki po jakieś sześć, siedem, osiem dolców. Okej. Okay. Ta emeczka taniutka, strasznie. Oj, teraz on się trochę... A za siedem to okej, to okej. Co tutaj mamy dalej? W lepszym stanie. No ale to tylko dolar i trzy centy różnicy. Okej, nasze droższe. Okej. Lekko co prawda, ale droższe. Okay, ten kałaszek. O, w Factory New w StatTraku za trzydzieści osiem dolców. Miałem mówić, że pamiętam, że on trzy dolary kosztował w poprzedniej bitwie, czy tam cztery. O, tutaj w Factory New w StatTraku trzydzieści osiem dolców. No co prawda myślę, że każdy z nas by wolał akwamarynkę za trzydzieści dziewięć niż takiego kałacha w StatTraku Factory New za trzydzieści osiem. Bo jednak mimo, że ten jest F N w StatTraku, to jest o wiele brzydszy moim zdaniem niż akwamarynka. No dobra, mamy fajną przewagę, już raczej nic złego nie powinno się stać w tej bitwie. Supreme Case. Okej. Okej, okej, jest całkiem spoko. O ile kosy nie dropnie, to powinniśmy to wygrać. No, skrzyneczka Fate. Okej. Zadyszkę dropnął rewolwerka. A, to jeszcze agenci. Nie wiem. Okej. Jego lekko droższy. Desolate Space. I Malware za jedenaście, spoko. I naklejeczka. No i wygraliśmy sobie. Ej, on drogą trafił za czterdzieści pięć. Dobrze, że to było, nie było close, że my sobie zrobiliśmy taką przewagę. trzysta dolarów zarobione, spoko. Dobra, zakręćmy sobie jeszcze jedną, długi odcineczek, ale zakręćmy sobie jeszcze jedną bitwę. Zakręćmy sobie jeszcze jedną bitwę i teraz skończyliśmy... Nie wiem, na której, chyba na tej. Albo na tej. Nie jestem pewny, nie jestem pewny. Tak, na skrzynce z naklejkami, dobra. To dodajmy sobie kolejne dwadzieścia. Eee, albo wiecie co? Dodajmy sobie... No dobra, dodajmy sobie dwadzieścia na sam koniec. Dajmy sobie dwadzieścia. I to będzie ostatnia bitewka w tym odcineczku, ale w sumie jednak skończę w tym miejscu odcineczek. Łapeczkę w górę z dzwonkiem, ja wam dziękuję za odcineczek. Widzimy się w kolejnym odcinku i zaczynamy od takiej bitwy. No i wpadajcie na Hellcase'a. Trzymajcie się, siema!